No i siemaneczko. Witam na zimowej, leśnej wyprawie. Pierwszym sygnałem dzisiaj jest łuska od iła. Nic specjalnego, mam już ich milion. Do następnego. I obrączka od gołębia. dwa tysiące trzeci rok. Polski. I mamy jakiś pocisk ołowiany. W coś uderzył. Albo w kogoś. W jakimś muszkieciku chyba. I pierwszy pieniądz. Współczesne dziesięć groszy. No i patrzcie, jaki ładny parostek. No i patrzcie, jakaś ładna broszka się trafiła. Jakimiś tu kamieniami. Wyczyszczę to, wstawię zdjęcie, bo szkoda ją trzeć teraz. No i mamy jednego fenolka. Prusaka. Strasznie zjedzany. I mamy trybik od zegarka. I tym razem jakieś szkło od lunety. I taka nakręteczka z niemieckiej butelki. Tu jakiś napis. Roże, coś takiego. I piąteczka, pięć groszy. czterdziesty dziewiąty. No i na sam koniec wpadła jeszcze dyszka z Weimaru. trzydziesty szósty rok.